P K P.
Pięknie, kabotyni, pięknie.
Tak, kabotyni, kretyni, kłamcy, wie pan, bo wie pan o, o kim chcę mówić?
Wiem, wiem, chce pan mówić o dziennikarzach naszych.
Tak, ale o dziennikarzach, którzy y, zawiadują telewizją informacyjną. Chodzi mi o tych wszystkich dziennikarzy i różnych komentatorów i polityków, którzy pojawiają się w Polsat News, w tym cztery i tam w Biznes i Świat i tak dalej.
W Info, w T V N dwadzieścia cztery.
O tych wszystkich dziennikarzach informacyjnych. Skąd tylu kretynów, skąd tylu głupków się naraz znalazło, wie pan, albo cyników, rzeczywiście, bo to trzeba jakoś tak,
Moim zdaniem cyników.
że tak zakłamują rzeczywistość. Jak oni jak dostali jakiegoś zajoba antyrosyjskiego, to po prostu z tego nie wychodzą. Ja rozumiem, że Ukraina, że tragedia, że, że tam się krew leje, no ale to jest na własną prośbę. Podżegaliśmy, robiliśmy wszystko, że jeździliśmy i teraz, teraz nam do, do Mołdawii już pojechał nasz, nasz teraz tam będziemy, tak, będziemy judzić i szczuć, to, no, no, w związku z tym ci y, dziennikarze, żeby chociaż zaprosili dla, nie wiem, dla, dla picu kogoś, kto by, będzie y, w kontrze do, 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 do tego wszystkiego.
Tak, tak, tak. Były prezydent Kwaśniewski. Bo Mołdawia chce do Unii Europejskiej, no to trzeba ich podpuścić.
Nie ma żadnych rzetelnych informacji z Ukrainy, nikt nie podaje, jakie są y, przeprowadzone badania, jakie są preferencje Ukraińców, czego się boją, a boją się tej bandy, te, te, tej, co to jest ten Majdan? Wytłumaczyliście chociaż Polakom, co to jest ten Majdan?
Ale po co mają tłumaczyć?
Bo skoro e, obecny premier e, Jacyniuk coś mówi, a nasz jakiś jeden kretyn czy drugi dziennikarz mówi, ale nie wiadomo, co na to powie Majdan, a kim kurwa jest ten Majdan? O co? O co?
Ja bardzo bym cię przepraszał, żeby, żebyś nie mówił takich słów.
No dobrze mnie przepraszasz. No ale kto jest ten Majdan? Kto zacz ten Majdan?
Nie wiem, nie znam tego Majdana.
No ale...
Radosława Majdana znam tylko.
Nie, nie, chodzi o tego ukraińskiego, że, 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 że każdy kto co powie, to nie wiadomo co powie ten Majdan, wie pan, no.
Aha! Ale ja panu coś powiem jedną rzecz, yy, zupełnie abstrahując od Ukrainy. Ja panu pokażę pewien mechanizm, skąd się to wszystko bierze informacyjnie.
No.
Proszę pana, jest taki program, który prowadzi w telewizji publicznej yy, Tomasz Lis.
No.
I niedawno w jednym z odcinków programu yy, była dyskusja na temat yy, wypowiedzi Adamka, proszę pana, i na temat zachowania tenisisty polskiego Janowicza.
No, no. Jerzyka.
I do tej dyskusji Tomasz Lis zaprosił byłych i obecnych sportowców i ludzi związanych ze sportem.
Aha.
I ja to rozumiem, jest okej, dyskutują. Oraz zaprosił panią posłankę Wróbel.
Mhm.
Dlaczego? Ja się zdziwiłem. Wiem dlaczego. Bo Lis wiedział, że jak będą rozmawiać tamci ludzie, to będzie w miarę spokojna, kulturalna I najprawdopodobniej rzeczowa dyskusja, więc trzeba było zaprosić kogoś, kto zrobi dym.
Nudy, nudy, Tak. Żeby dym był.
I tak jest ze wszystkim. Tak jest z dyskusjami o Ukrainie, o polityce międzynarodowej, krajowej.
Ale wie, wie pan, ale wie pan, ale straszne jest to, że na przykład mówi się o tym, że, że nastąpiła tam e, aneksja, że, że Rosjanie zabrali Krym, e, zabrali, bo, bo to jest im imperium, bo to są e, mo, mocarze, oni tak się zachowują jak Amerykanie, jak Anglicy, jak nie.
Dobrze, ale... Ale krzyczy się o tym po prostu maksymalnie.
No a proszę pana, a słyszał pan, jak Izrael e, zabrał e, Jerozolimy?
Zaanektował część Jerozolimy.
Czy pies z kulawą nogą powiedział, że, że to jest, czemu nasi dziennikarze nie jęknęli, że to jest bezprawie, że to jest syf, że to jest w ogóle jakie, to cisza?
Nie, nasi dziennikarze nie jęknęli, tylko nie powiedzieli nic.
A, a gdyby Rosjanie mieli tyle baz e, wojskowych i tak blisko Ameryki, to, to co by było? Że, że to już jest Sodoma, Gomora i Ciechocinek razem wzięte. Jak, jak możliwe, żeby Amerykanie na przykład e, otworzyli bazę gdzieś w Ameryce Środkowej?
Ale proszę pana, no... no...
Nie, a to Amerykanie tak. Ten, ten najgorszy doradca najgorszego prezydenta Brzeziński.
Brzeziński.
Tak, Ameryka powinna wysłać broń, powinni już na Ukrainie być. A dlaczego? A dlaczego mają być ta, tak blisko? Czy...
Bo panu się wydaje, proszę pana, że yy, w mediach pracują dziennikarze niezależni.
Nie no, chociaż uczciwi, żeby byli, no.
Proszę pana, nie, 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 nie. Proszę pana, albo niezależny i uczciwy, albo pracuje w mediach, które są własnością generalnie prywatną i ktoś je opłaca.
Tak, no. Dlatego mam w dupie to, co oni mówią, wie pan?
Jak pan się wyraża ostatnio, proszę pana, to ja po prostu tracę oddech.
Powtarzam, w dupie. A piwo?
A piwo?
Okej.
Okej.
Okay. P K P.
Pięknie, kabotyni, pięknie.
Tak, kabotyni, kretyni, kłamcy, wie pan, bo wie pan o, o kim chcę mówić?
Wiem, wiem, chce pan mówić o dziennikarzach naszych.
Tak, ale o dziennikarzach, którzy y, zawiadują telewizją informacyjną. Chodzi mi o tych wszystkich dziennikarzy i różnych komentatorów i polityków, którzy pojawiają się w Polsat News, w tym cztery i tam w Biznes i Świat i tak dalej.
W Info, w T V N dwadzieścia cztery.
O tych wszystkich dziennikarzach informacyjnych. Skąd tylu kretynów, skąd tylu głupków się naraz znalazło, wie pan, albo cyników rzeczywiście, bo to trzeba jakoś tak,
Moim zdaniem cyników.
że tak zakłamują rzeczywistość. Jak oni jak dostali jakiegoś zajoba antyrosyjskiego, to po prostu tego nie wychodzą. Ja rozumiem, że Ukraina, że tragedia, że, że tam się krew leje, no ale to jest na własną prośbę. Podżegaliśmy, robiliśmy wszystko, że jeździliśmy i teraz, teraz nam do, do Mołdawii już pojechał nasz, nasz teraz tam będziemy, tak, będziemy judzić i szczuć, to, no, no, w związku z tym ci y, dziennikarze, żeby chociaż zaprosili dla, nie wiem, dla, dla picu kogoś, kto by, będzie W kontrze do, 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 do tego wszystkiego.
Tak, tak, tak. Były prezydent Kwaśniewski. Bo Mołdawia chce do Unii Europejskiej, no to trzeba ich podpuścić.
Nie ma żadnych rzetelnych informacji z Ukrainy. Nikt nie podaje, jakie są przeprowadzone badania, jakie są preferencje Ukraińców, czego się boją. A boją się tej bandy, tej, tej, co to jest ten Majdan? Wytłumaczyliście chociaż Polakom, co to jest ten Majdan?
Ale po co mają tłumaczyć?
Bo skoro e, obecny premier e, Jacyniuk coś mówi, a nasz jakiś jeden kretyn czy drugi dziennikarz mówi, ale nie wiadomo, co na to powie Majdan, a kim kurwa jest ten Majdan? O co? O co?
Ja bardzo bym cię przepraszał, żeby, żebyś nie, nie mówił takich słów.
Dobrze, dobrze mnie przepraszasz. No ale kto jest ten Majdan? Kto zacz ten Majdan?
Nie wiem, nie znam tego Majdana.
No ale...
Radosława Majdana znam tylko.
Nie, nie, chodzi o tego ukraińskiego, że, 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 że każdy kto co powie, to nie wiadomo co powie ten Majdan, wie pan, no.
Aha! Ale ja panu coś powiem jedną rzecz, yy, zupełnie abstrahując od Ukrainy. Ja panu pokażę pewien mechanizm, skąd się to wszystko bierze informacyjnie.
No.
Proszę pana, jest taki program, który prowadzi w telewizji publicznej yy, Tomasz Lis.
No.
I niedawno w jednym z odcinków programu yy, była dyskusja na temat yy, wypowiedzi Adamka, proszę pana, i na temat zachowania tenisisty polskiego Janowicza.
No, no. Jerzyka.
I do tej dyskusji Tomasz Lis zaprosił byłych i obecnych sportowców i ludzi związanych ze sportem.
Aha.
I ja to rozumiem, jest okej, dyskutują. Oraz zaprosił panią posłankę Wróbel.
Mhm.
Dlaczego? Ja się zdziwiłem. Wiem dlaczego. Bo Lis wiedział, że jak będą rozmawiać tamci ludzie, to będzie w miarę spokojna, kulturalna i najprawdopodobniej rzeczowa dyskusja, więc trzeba było zaprosić kogoś, kto zrobi dym.
Nudy, nudy. Tak. Żeby dym był.
I tak jest ze wszystkim. Tak jest z dyskusjami o Ukrainie, o polityce międzynarodowej, krajowej.
Ale wie, wie pan, ale wie pan, ale straszne jest to, że na przykład mówi się o tym, że, że nastąpiła tam e, aneksja, że, że Rosjanie zabrali e, Krym, e, zabrali, bo, bo to jest im imperium, bo to są e, mo, mocarze, oni tak się zachowują jak Amerykanie, jak Anglicy, jak nie.
Dobrze, ale... Ale krzyczy się o tym po prostu maksymalnie.
No a proszę pana, a słyszał pan, jak Izrael e, zabrał e, czy Jerozolimy, czy pies z kulawą nogą powiedział, że, że to jest, czemu nasi dziennikarze nie jęknęli, że to jest bezprawie, że to jest syf, że to jest w ogóle jakie, to cisza?
Zaanektował część Jerozolimy. Nie, nasi dziennikarze nie jęknęli, tylko nie powiedzieli nic.
A, a gdyby Rosjanie mieli tyle baz e, wojskowych i tak blisko Ameryki, to, to co by było? Że, że to już jest Sodoma, Gomora i Ciechocinek razem wzięte. Jak, jak możliwe, żeby Amerykanie na przykład e, otworzyli bazę gdzieś w Ameryce Środkowej?
Ale proszę pana, no, no...
Nie, a to Amerykanie tak. Ten, ten najgorszy doradca najgorszego prezydenta Brzeziński.
Brzeziński.
Tak, Ameryka powinna wysłać broń, powinni już na Ukrainie być. A dlaczego? A dlaczego mają być ta, tak blisko? Czy...
Bo panu się wydaje, proszę pana, że w mediach pracują dziennikarze niezależni.
Nie no, chociaż uczciwi, żeby byli, no.
Proszę pana, nie, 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 nie. Proszę pana, albo niezależny i uczciwy, albo pracuje w mediach, które są własnością generalnie prywatną i ktoś je opłaca.
Tak, no. Dlatego mam w dupie to, co oni mówią, wie pan?
Jak pan się wyraża ostatnio, proszę pana, to ja po prostu tracę oddech.
Powtarzam, w dupie. A piwo?
A piwo?
Okej.
Okej.